Jak wbijecie te osiem tysięcy łapek w górę, to zaproszę Emilię na randkę. No.
Smolax, jakby to powiedzieć, twój pokój jest zajęty.
To jest zły pomysł.
To jest dobry pomysł, bo chcę wiedzieć, kim mnie zastąpiliście. Co tutaj robi?
To jesteś ty, wiesz, Smolax, musimy cię ulokować jakimś na chwilę.
No. No, na chwilę.
Czekajcie, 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 a pokój Emilii?
Jestem za.
Spoko.
E, a czy czasami u niej w pokoju jeszcze nie jest?
E, nie, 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 nie.
A co?
Nie, mówmy o tym, nie, nie,
Co?
Nie, nic.
nie, nie. Kolejne dzieci w drodze pewnie.
Jakie dzieci?
E, tutaj jest e, łóżko dla
E,
Co to jest?
pracowników, więc wy musicie spać tutaj.
Ej, Jolo, Jolo, masz do pożyczenia jakąś piżamę?
No. Jasne, oczywiście, czekaj, cho- chodź.
Co to jest? Boże!
Pasuje?
W ogóle chciałem wam bardzo podziękować, że mnie przyjęliście do siebie, bo strasznie za wami tęskniłem, tak bardzo.
Numer konta bankowego znasz, spokojnie.
Jezu, co jest z nimi nie tak?
Przepraszam w ogóle, Emilia, że tutaj mogę spać. Nie wiem, nie wiem, czy ci to przeszkadza w ogóle, czy, czy nie.
Nie, nie.
Na pewno?
Jest okej, w sensie... No, tak, tak.
Yy, no, to my lecimy spać.
Smolax, jakby co...
Tak? Yy,
E, Martyna, nie wchódź tam.
Nie, nie wchódź, nie, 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 nie,
Cześć, cześć. Hej, Emil, słuchaj, znalazłam swoją kolejną wa...
Nie, nie, nie.
Smolax?
Emi? Martyna? Hej, cześć, witajcie, z tej strony Smolax i witam was na kolejnym odcinku z Minecraft Domu. Dokładnie tak, na sam start informuję, że osiem tysięcy łapek w górę, to wtedy wrzucam trzy odcinki w tygodniu z Minecraft Domu, e, więc opłaca się. Dodatkowo chciałem podziękować moim wspierającym, zachęcam również do subskrypcji na kanale, zmieńcie ten przycisk już na szary i to tyle, zapraszam do oglądania.
O Jezu, ja tych pudełek, Smolax, musiałeś się wyprowadzać.
Jeszcze-
Ciężkie.
Musiałeś się wyprowadzać.
Ty masz całą rodzinę lub
A musieliście mnie wyrzucać? Jezu.
Ja mam pytanie, czemu to jest takie ciężkie?
Ile tych walizek?
O co tu chodzi? Nie mogę
No to weź inny, weź inny.
Pokaż mi to. Jezu, ale to jest ciężkie.
Weź ten, Emil.
Co O co chodzi z tym pudłem?
Ej, bo to stoi tak na środku, weź
Co ty tam masz?
Co jest tym A co jest z tym pudełkiem?
Co? Czekaj, czekaj.
czekaj, rybka, daj, daj mi, daj mi.
No nie, jest takie ciężkie, że nie da się go podnieść.
Daj mi to.
Co?
Oj, oj,
No to otwórzcie, zobaczcie, co tu jest, co tu jest.
Co?
Jolo?
Jo!
Matko boska.
Boże, Jolo.
O co chodzi?
Jolo, wyłaź z tego pudła.
Napiszcie komentarz. E, Jolo w paczce. E, to przypnie wam serce.
To przypniemy wam serce, dokładnie, Jolo w paczce.
Tak. Dzień dobry w ogóle. Już nagrywasz, nagrywasz, nagrywasz.
Nagrywam.
Dzień dobry,
Nagrywam.
Dobra,
cześć i cześć.
E, dzień dobry.
wyślijmy ją gdzieś na Hawaje.
H- Hej, cześć, witajcie.
Do Niemiec.
Z tej strony Smolax.
Miłego dnia, Jolo.
I, i ze mną jest cała ekipa z Minecraft Domu, przywitajcie się.
Hello!
Witam.
Hejo.
Ejo.
No.
Hej, hej.
I, I na sam start mówię, że osiem tysięcy łapeczek w górę to kolejny odcinek z Minecraft Domu.
O kurde, trochę dużo.
Oraz, oraz, ale to czekajcie, czekajcie, muszę wam powiedzieć na osobności. Jak wbijecie te osiem tysięcy łapek w górę, to zaproszę Emilię na randkę. No, więc wiecie.
Słyszałem!
Co tam mówiłeś?
Co?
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 Nic, że
E,
Ale co, co, co?
Jolo, Jolo w pralce, Jolo w pralce
pytanie... Py,
Ej, chodź,
mówiłem.
pytanie, gdzie wysyłamy
chodź, chodź, ja też ci coś powiem.
Jolo w pralce?
Jolo?
Chodź, ja też ci coś powiem, ale tu musimy iść na górę. Chodź, chodź, chodź.
No, no dobra, dobra.
Wy, wy te pudełka już, Jolo, już do roboty, bo nie będzie żelków.
Jezu, Jolo.
Ale mi tu fajnie było.
Jak wyskoczyła z tego pudła.
Chodź, Smolax, chodź, Smolax, chodź, Smolax.
No, no.
Po pierwsze, widzowie, macie teraz zasubskrybować kanał Smolaxa, bo zaraz wbijamy sto tysięcy widzów, tak.
O, dokładnie.
Więc tak jak mój tyłek, widzicie mój tyłek, to tutaj jest, ja musicie w nią klikać, kliknijcie w mój tyłek.
Eee, jest, no.
O, no, no, no. You touch my tralala.
Co, Vivi? Co, co Vivi touch trade?
Co?
Co?
Bo nie powiedziałem Vivi!
Powiedziałeś Vivi, na sto procent powiedziałeś Vivi.
Nie powiedziałem Vivi!
Powiedziałeś Vivi touch my tralala.
Ej, nie.
Potwierdzam!
Widzisz?
Dobra.
No, no dobra, to co chcesz, Lufer? No.
Chodź, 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 zbo zboczeńcu, siadaj tutaj.
No. Co? Jak? No dobra, siadam, no.
I puść najsoczystszego bąka, jakiego w życiu byś puścił.
Czemu przy tobie mam puszczać bąki?
Puszczaj bąka.
E, a coś mi... No, dobra.
Ja chcę go poczuć.
Dobra.
O, to jakaś grochuwa była.
No...
Żartowałem, dobra. E, to jest ważne.
Co? <laughs> Mnie strollowałeś, no.
Stary, stary, stary. E, bo jeżeli wbiją te osiem tysięcy łapek w górę, to tak jak się umawialiśmy, będziesz wrzucał trzy razy w tygodniu odcinki z Minecraft domu, tak?
No. No. Tak. Czekaj, osiem tysięcy... No tak.
osiem tysięcy filmów w ciągu jednego tygodnia, tak.
Tak.
No, jak wbiją trzy łapki w górę.
E, osiem... Co? Nie, no odwrót. osiem tysięcy łapek to są trzy filmy w tygodniu.
Eee. Tak? O kurde, blemole.
No tak.
Jezu, to dużo.
No wiem, że to dużo, no ale trzeba dać radę.
To lepiej, żeby było osiem tysięcy filmów i trzy łapki, to wtedy nie biją, a nie wbiją.
Nie no, wbijam.
Kurde, miałem trzydzieści sześć procent z matematyki, dlatego nie, musicie, nie, ja, ja czekam. Ma, macie kliknąć w te pudełko i zostawić tej łapkę w górę, od te o łapkę w górę.
No. O, kliknijcie, o, jest niebieska.
O, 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 o.
I wtedy jest zostawiona, tak. O.
Tak, tak, osiem tysięcy łapek w górę, to nagrywamy trzy odcinki w tygodniu do Smolaxa i trzy odcinki w tygodniu z Minecraft Dom Edycja Dziewczyny, który był pół godziny temu u Marysi, więc no, no.
Zapraszam tam, zapraszam do Marysi.
Wbijamy, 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 chodź, musimy ciebie, tylko stary, jest problem, bo, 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 bo...
Tak. Jaki jest problem?
Lufer, bo mamy mały problem.
Jaki?
Ja wiem, jaki to jest problem i... <laughs>
Jaki?
Bo e,
Jaki to jest problem?
Eee,
Smolax, jakby to powiedzieć, e, twój pokój jest zajęty.
Super, super jesteście. Zaj zajęty mój pokój. Ile mnie nie było? Ile? Z tydzień?
Dwa tygodnie?
Dwa? No właśnie, a wy co, już zastąpiliście mnie?
nie, no to z miesiąc było.
To Lufera pomysł!
Mówię, fajnie jest was przyjaciele.
Jaki mój pomysł? Sam, sam się wprosił.
Przy, przyjaciele, no, przyjaciele.
Tak, to Lufra pomysł.
Kto tam,
No.
Dobra, nie kłóćcie
kto tam mieszka?
Halo,
się!
Kto tam mieszka?
bo tu się kłócicie.
Ja idę sprawdzić, kto tam mieszka.
No spokojnie, spokojnie.
Eee,
E, Smolaksy?
Tak?
Może lepiej tam nie wchodź?
Może lepiej tam, no
Nie.
no.
właśnie, wiesz. Może lepiej tam...
I co? I ten malunek na ścianie też zniszczyliście pewnie.
Bo wiesz.
A nie, popatrz, rybki.
Jaki malunek?
Nie.
To nie.
Nie! On tam nadal jest, tylko remont pokoju jest.
Zapraszamy do Zbyszka, dużo miejsca.
Nie chcesz się może napić mleka? Do kuchni pójdziemy.
Właśnie.
Smolax, porozmawiamy o męskich sprawach, co nie?
Yy, nie.
Ty i ja tylko.
Nie na tek.
Yy, nie, nie na tak.
Nie? A to szkoda.
Ja nie, ja tam wchodzę, ja tam wchodzę.
Olek, proszę, nie wpuść, nie, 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 to jest zły pomysł.
E, chcesz poglądać rybki? Popatrz, jakie fajne mam akwarium.
No przecież one cały czas tutaj stoi.
No właśnie, widzisz?
Ale nikt ich nie karmi,
Ale nie było cię już
To
można karmić
dawno.
jest zły pomysł.
właśnie.
To jest dobry pomysł, bo chcę wiedzieć, kim mnie zastąpiliście,
E, chcecie się do łazienki?
Nie, nie wchodź.
kochani przyjaciele.
Chcesz do
E,
Ej, bo taka długa
łazienki może?
hawajska jeszcze została.
podróż, może do łazienki pójdziesz, może.
To niech napiszą, kogo obstawiają, to jest spokój.
No, napiszcie teraz, widzowie, kogo obstawiacie Kto mnie zastąpił?
A ręce umyłeś chociaż?
Kto zamieszkał w moim pokoju?
Ja wam- ja wam- ja wam powiem tak.
Przestań!
Chryste Panie!
W kieszeniach chowasz.
Błagam, żeś kiedyś połknął tą harmonijkę.
O!
Jezu. Ej, wyobraź sobie surferka.
I będę ten, będę chciał kichnąć i będzie takie...
Tak. Tak by, no ej, dobra, nie zmieniacie tematu, ja tutaj wchodzę, nie?
Nie!
Nie.
No, więc teraz już napiszcie, kto tam mieszka
Ale po co?
Trudno tam jest.
zamiast mnie, a ja teraz wchodzę.
Nie, bo tam, bo nie, nie, bo tam dzieci były i
Kolejna drama
Trzy,
pomazały na...
incoming.
Trzy, dwa, jeden.
Pomazały po ścianach.
Nie!
Eee,
Dobra, zielony dywan.
E,
To jest moje. Aha. Aha. Co tutaj robi?
To jesteś ty, wiesz?
Nie.
Tak.
Ja, czy, czy ja tak wyglądam? Czy,
No ani...
E, w bardziej
To jest...
czy ja tak
baj...
trochę
wyglądam?
W
w
podobny.
bajkach animacyjnych.
bajkowej wersji, no tak.
Właśnie.
Jak siedzisz... W sumie?
Czy ja tak... Nie, ja tak... Nawet nie ten kolor oczu!
Tak.
To nie jestem ja!
No ale to jest...
Pamiętasz, jak miałeś biegunkę?
No pamiętam.
No właśnie tak wyglądałeś i tak, takiego cię zapamiętaliśmy.
Właśnie daliśmy gwiazdki. Jeszcze masz
Miałeś takie...
Milky Way'a.
ubranko.
No, widzisz, jak wygląda?
No, że jesteś super.
Wątpię, żebym się uśmiechał podczas biegunki, okej?
Nawet...
Ale może to była wesoła biegunka, gdzie zamiast e, zwykłej kupy były cukierki M M S-y.
O czym wy gadacie w ogóle? Ja przepraszam bardzo.
Eee.
Ech.
To nie jest mój komputer. Dobra, sprawdźmy, czyje to jest konto na Facebooku. A.
To nie przeglądaj historii.
Sze... A czemu nie? Ja coś sprawdzę sobie zaraz. Aha!
Dziki o, e, ogr... E, hm, no.
Super, ja wszystko wiem. Serio? Shreku? No to by się zgadzało teraz.
Ale wy jesteście
To Jolo pomysł był!
No się tu...
nielo.
Bo to twój pomysł.
Nie, to twój pomysł był!
Twój pomysł.
Twój pomysł!
Twój!
Twój!
Twój pomysł i nie wyprzeczaj, nie zaprzeczaj.
Ty, twój, twój pomysł! I b, b, t, r, p, r, p, t, t, p, r.
Oj! E,
Dobra, ja chcę swój pokój, nie?
ale to dopiero za dwa tygodnie, bo rem...
Jakie dwa tygodnie? Ja chcę już teraz, przecież ja tutaj mieszkałem. Tu, tutaj nie było mojego łóżka, moje łóżko było... Gdzie ono?
Patrz, ty będziesz spał tutaj, a ty będziesz spał Shreku. Uprzedzam, że
Zobacz jaka...
A, przepraszam!
on ma bardzo głośne bąki.
No, no to tym bardziej, na pewno. Nie, niech on sobie mieszka u Jolo.
Ale zobacz jaka wygląda
U mnie.
No to u Emilii, nie wiem.
kanapa, no. Będzie ci dobrze.
Ale wiesz co, Smax, powiem ci, że te,
Nie no, stary, ale...
Co?
że te kanapy na dole bardzo są wygodne, bo ja tam śpię z Matim już od tygodnia, jakiegoś miesiąca, nie wiem w sumie zbytnio i bardzo wygodnie nam się śpi, dzieciom też, więc znajdzie się dla ciebie miejsce.
No to nie będę spać z wami, no, no sorry, ja, ja z wami nie będę spać. Ja chcę mieszkać w swoim pokoju sam. Co tutaj robi w ogóle ta kaczka? Co tutaj jest na ścianie? Telewizor w ogóle jakiś latający. Jak to jeszcze śmierdzi. Boże, tutaj był mój pokój, a teraz zostało... No właśnie, co zostało? Nic z niego nie zostało.
No nie, masz jeszcze szafę.
Nie no, podłoga, ściany, sufit został, okna.
Szafa.
Mhm.
I twoje majtki zużyte.
Okrągłe okna.
Co?
Właśnie.
On korzysta z moich majtek, to, no super, fajnie.
Te różowe to też twoje?
Nie, to akurat ktoś mi wrzucił od Jolo.
Co?
Albo to Shreka.
Wiesz, że to nielegalne. Koleżanki, ono są nielegalne dla ciebie.
Ale to ktoś wrzucił, nie wiem, kto robił ostatnio pranie.
No co? Myślałem, że różowy jest do ciebie. Hmm.
Ale... A nie dla Shreka? Bo on tutaj był.
Dobra, nie zboknesujmy tutaj Smolax.
Sorki, pomyliłem osoby.
Musimy cię ulokować jakimś...
No.
Na chwilę.
No, na chwilę, tak.
Na chwilę.
A potem wrócę tutaj, tak?
W jakimś pokoju.
Wrócę tutaj.
Eee, czekaj,
Zobaczymy, okej?
Ale wró- Nie, nie, ja chcę być pewien.
czekaj, jest jeden pokój. Czekajcie, czekajcie.
Wrócę tutaj?
No tak, wrócisz, tylko trzeba wyremontować pokój na strychu dla Shreka.
Tak?
Ja mam genialny pomysł.
No i okej, no i mi to pasuje.
No.
Wręcz przenajlepsiejszy.
Ja chcę po prostu wrócić do swego, co? No.
No.
Niech zamieszka w pokoju obok mnie.
Mów.
W pokoju obok będzie mieszkał Shreku, jak tam wyremontujemy to wszystko.
Właśnie, a może...
Oj, zawsze psujesz moje pomysły, wiesz co?
Może Emilia ma pomysł?
Mam lepszy pomysł.
Emilio, ma, masz pomysł, gdzie może spać?
Ale co ja?
Zostańmy geja, to znaczy mieszkajmy razem.
Mm, ja bym se to odpuścił
Tylko jedno.
Odradzam.
chyba, chyba nie.
Odradzam ci.
Chyba nie.
Czekajcie, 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 a pokój Emilii?
Co z nim? Nie tak?
Jestem za.
Co?
Co?
Jestem za, ja to mogę mieszkać.
Okay?
A.
To chyba ro- problem rozwiązany,
Mm.
No przecież to i tak
prawda, Emilia?
To spoko.
tylko tymczasowo, co nie?
E, a czy czasami u niej w pokoju jeszcze nie jest?
E, nie, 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 tak nie,
A co?
Nie,
nie, nie
Co?
nie.
mówmy o tym, nie, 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 nie.
N- Nie, nic.
O co chodzi?
A, a to, nie, nie, nic, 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 nic.
Nie, nic, nic, nic.
Nic, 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 nic. Dobra, to słuchajcie, trzeba y, polecieć szybko do apteki, kupić tabletki anty...
Mm, Okej, no.
W sensie, nie, nie, nieważne.
Co?
Y,
O, co to
Co?
nic, nic, nic.
za nie?
Y, chyba, kurde, pianki wygłuszające, bo oni będą tam...
Nie?
<laughs>
Co? O co ci chodzi?
Jakie pianki?
To krowę pianki, ognisko, wiesz.
Spokojnie, my, rob my robiliśmy te ściany, one bardzo dobrze tłumią dźwięk.
Ale o co chodzi?
Dowiesz się
Nic, nic,
Nic, nic, nic.
Nie,
Nie, nie, nie,
nic, nic, nic,
nic.
nic, nic, nic.
nic.
Popatrzcie, ten mężczyzna jest
Sprawy dorosłych.
Ale jestem dorosła.
kobietą. To jest coś
Nie, nie, nie,
Nie,
tam.
Natek!
Natek,
nie, nie,
Nie!
Natek nie.
nie, nie, nie.
Nie mów tego.
Dobra, sorki.
Proszę.
Dobra, y, Smolax, zapraszamy do
Za młoda jest.
Tak.
Emilii. Chodź, chodź, chodź.
Idę, idę.
O, Matulu. Kolejne dzieci w drodze pewnie.
Jakie dzieci?
Jakie dzieci?
E, w sensie co?
To...
E, dobra, pokój Emilii. Także tak się prezentuje.
Mhm.
E, tutaj jest e, łóżko dla
E,
Co to jest?
pracowników, więc wy musicie spać tutaj.
A jakie dla pracowników, jak tutaj nikt nie śpi, a Mati śpi przecież na kanapie?
Yy, ja
Ja tam sobie posypiam z Emilii.
e, tutaj e, dzie dzieci śpią, tak.
Pracuję.
Tak,
Tak.
Tutaj śpią dzieci.
tak, dzieci tutaj spały jednej nocy i
Dzieci, tak.
Przecież u luferka na, na górze są łóżeczka.
łóżko było.
No właśnie nie.
Eee, nie.
Nie ma już, nie ma.
Ale bo one już są za małe, bo dziś tak
Ale czemu nie mogę tutaj
Stary,
szybko rosną,
spać? Ja
proszę,
wiesz.
chcę tutaj spać.
zaufaj mi. Zaufaj mi, zaufaj mi.
Ale ja chcę tutaj.
Zaufaj mi.
Dlaczego?
E, dowiesz się w swoim e, czasie.
E, W tym łóżku jest deska złamana, wiesz.
Tak, a wiesz, bo
Nie wiesz, co tam dzieci spały i tam nie za
A.
Emilia to deska jest płaska, to tutaj jest, jest te, te...
przyjemnie pachnie.
O co wam chodzi? Jezu, kochani, napiszcie, co oni ukrywają. Dlaczego tutaj są dwa łóżka, bo ja tego kompletnie nie rozumiem. O co tutaj biega? Możecie mi powiedzieć?
Dowiesz się
Ja nie, ja nie lubię biegać, bo mnie boli kolano i wiesz, o co mi chodzi, wiesz?
O co tutaj chodzi?
Lepka mi wypada.
o ten tramwaj, co nie chodzi.
Su- okej.
Tak.
Okay. Super, dzięki.
Ja bym proponuję tak, żebyśmy zjedli kolację i się już powoli szykowali spać. Ja tutaj
E,
O właśnie.
e, to pudełko swoje tutaj
tak.
Skoro mowa o kolacji...
postawię.
No dobra, okej.
Chcecie tosty?
Tak,
O!
Tak, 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 tak.
tosty.
A.
O, pewnie.
Dobra.
Przypominam, że w lodówce została jeszcze hawajska z wczoraj.
Cicho!
Jedliście hawajską?
Żadna hawajska, fuj.
O!
No lufer jadł.
Nie jadłem tego,
Fuj.
My prawie codziennie po tym, jak coś się wydarzy, jemy pizzę.
obrzydlistwo. Zamówiłem to tylko dla was. E, dobra, to ja idę się szukać do spanka i zaraz tutaj przyjdę po prostu.
No. Ja również.
W sumie ja też.
Okej, dobra.
Dobra.
Tak.
Okej, okej.
A.
Ja pierwszy się myję, ja pierwszy się myję.
Nie, bo ja!
Nie
Ej, to ja
Ja
ja!
może...
pierwszy! Ty
O lol!
Jak zwykle kolejka do
ostatnio się myłaś pierwsza!
Eee.
Kurde.
łazienki.
E, to ja nie wiem.
W ogóle co robimy z tą zupą, bo ona już stoi tydzień.
To ja...
No to weź ją, wywalcie ją.
To lejcie ją.
Ja zrobię herbatę może.
A ona nie była zrobiona wczoraj czasami?
Co?
Mam dwa tosty.
Bloki upiek tosta.
Co chcę?
<laughs>
Już masz tosta?
Daj mi, daj mi. O, dzięki.
Daj tosta.
O lol, ale dobrze upieczony.
Proszę.
A ty, a mamy masło?
Eee, nie, skończyło się.
E, nie wiem.
Dobra, czekajcie, ja to,
Może herbatkę zrobię.
Ja, ja zrobię herbatkę.
ja to, ja to, o, to ja poproszę jedną.
O, herbatkę.
A ja tą zupę wyleję do kibla lepiej.
Herbatkę.
Tylko e, rybka, tym razem nie pijesz herbatki z rumem.
Masz tościka.
Łapcie.
Ej, ten kibel tutaj na dole jest czynny, czy nie?
Ale no...
Eee,
E, tak, tak chyba.
Czepiasz się.
Tak? Na pewno?
Chyba tak.
Tak.
A on czasami tam się nie...
chyba tak.
A to nie, tam nie Zbyszek nie przegryzł, przegryzł czegoś czasami?
A, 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 może tam nie
Lepiej iść na górę, wiesz, tam
Eee,
idź.
masz teraz zajęte.
ale czekaj, czekaj, Smolax, to może ja ci pokażę, jak ten kibel wygląda.
Hmm.
E, no okej, dobra. Co tu się... Co tu się... Czemu są dwa kible tutaj?
Postaw mi to talerze, Kuba.
Okej, okej.
Bo e, pytaj się Natka, nie mnie.
Co to się stało? Okej, no dobra, ja chciałem tylko wylać zupę, więc ja tutaj... E, dobra. E, ktoś to spuści później. Powodzenia.
No Emilia, mówiłem, żebyś nie dawał rybce herbaty z rumem.
No i nie dawałam przecież.
Co?
Daj więcej. Daj,
Nie, ry-
O
daj, daj.
ryba, ryba nie może, ryba nie.
bo... A gdzie jest...
Ale co?
Ej, ja też chciałem herbatkę.
No,
Z rumem?
Macie tam świeże tosty,
robimy, robi
Już.
jedzcie póki ciepłe.
się. Kuba robi herbatę.
Ja powiem ci bardzo
Już
<laughs>
dobre.
proszę herbatkę.
Bloki te to...
O kur...
O, o.
Proszę, masz tutaj.
O, a...
O,
Nie,
O,
dziękuję.
ryba, ryba,
Teo!
herbatka.
ryba.
Może, może ktoś powiedzieć Teowi, żeby się ogarnął i w końcu, jak, jak już z tego prysznica już korzysta, to żeby on spłukał tą kurde brudną wodę i te Włochy
Ej, no. Co?
O co ci chodzi,
jego.
A przepraszam
pajacu?
<laughs> Jak wyszedł z tej
bardzo.
Halo!
łazienki?
Czekaj, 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 przepraszam bardzo, czy czasami wy nie mieliście prysznica z autospłukiwaniem?
No to W takim razie.
Coś takiego jest?
To ty zapchałeś!
To ty zapchałeś!
To ty zapchałeś!
To ty zapchałeś!
Nie, to ty zapchałeś!
Wiecie, że oni najdłużej siedzą w łazience,
To ty zapchałeś!
Czekajcie, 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 ja może pójdę teraz do łazienki, ja się przebiorę, przy okazji sprawdzę,
nawet nie my?
A tam nie ma Jolo?
czy tam włosy są.
A, a,
Pa, pa.
A, a.
to wy się goicie po...
To ty najdłużej siedzisz w łazience.
Długie włosy, co ty tam zapuszczasz, kurde, dziką...
Eee...
To ty tam zapuszczasz, ty homokulusie jeden, to jest jakaś mutacja z Czarnobyla. Chcesz stanąć mojego dinozaura?
Eee...
Mam kulkę.
O, cześć Ola.
To.
Jezu Chryste, myję się na dole.
Jolo...
Hej.
Ja walę.
Ładna kulka.
Nienawidzę tego domu.
Ja też bym się musiał gdzieś przebrać, ale nie wiem, w którym pudełku w sobie mam piżamę nawet.
Macie może herbatkę z rumem?
Kurde.
Może w tym, gdzie Bajolo?
E, e,
O? A,
Właśnie,
nie, nie ma jej tu.
nie.
Jolo, czy w tym pudełku, w którym byłaś, była piżama?
Ej, ej, Jolo, Jolo, masz do pożyczenia jakąś piżamę?
Nie, chyba. No. Jasne, oczywiście, czekaj, cho- chodź, chodź, chodź.
Ej, serio,
O, dobra.
Chodź.
drażni mnie, to, to ogarnij z tymi
Dobra.
No ty się ogarnij, kurde!
włosami.
Ale będzie jakaś w miarę normalna, tak?
Emil, gdzie ta herbatka z rumem?
Nie ma herbatki z rumem.
Tak, tak, cudowna.
E, herbatka
A.
Cudowna będzie.
kolejna.
Tak, ja ci mówię, będzie idealnie pasowała.
No, pokaż. Ale na sto procent, tak?
E, tak, tutaj w szafie jest, weź sobie.
E, e, no dobra, to ja widzowie się przebieram w piżamkę i, i zaraz do was wracam.
Dobra.
Dobra, tutaj jeszcze zapiąć guzik. E, I tu. Dobra. Mam piżamę, uwaga, i sprawdźmy ją. Co to jest? Boże!
Pasuje?
Hmm.
Jolo!
Pokaż się.
Co ty mi dałaś? Przecież to jest za krótkie na mnie. Co to jest za zwierzę?
Słuchajcie, ej, Smolax, Jolo, krzyczycie, zaraz sąsiedzi będą dzwonić na policję znowu.
No serio.
E, nie wchodź tu, nie!
A...
Co to jest?
Nie, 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 nie.
Ciszej.
Widzowie, napiszcie, jak ja w tym wyglądam, to przypnę wam serce.
Co ty mu dałaś?
Nie, nie patrzcie na mnie, ja to chcę ściągnąć, nie.
O mu... Co to jest?
Oj, what the
Uuu, wyglądasz jak duże dziecko.
Unicorn!
No myślałem, że jak poproszę Jolo o piżamę, to dam jakąś normalną, a nie takie coś.
Ale ja nie mam normalnych piżam.
Uuu.
No ma same pajacyki.
Boże święty, jak ja wyglądam.
Ale ty jak masz fajny, ale masz ogonek, daj dotknąć.
Co?
Jezu.
I no nie, zostaw mnie.
Jezusie Nazaryjski.
Nie, dobra, będę musiał to przeżyć, dopóki nie znajdę w tych pudłach swojej...
Kolacja, ciszej, ciszej, sąsiedzi zaraz
Dobrze, sorry, sorry, sorry.
Ciszej, chodźcie na dół.
znowu.
Dopóki nie znajdę swojej piżamy, muszę w tym chodzić.
Ten Mati, weź od y, ten, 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 ten prysznic, proszę, żeby był...
No już sprawdzałem kto i...
Ale jest zatkany.
No już odetkałem.
Jest zatkany nadal.
No to nie moja wina, że w, w zlewie były blond
Um,
Eee, hej.
włosy.
Ej, nie wiecie, jaka dobra ta herbatka.
eee,
To nie mój pomysł tym razem, więc proszę...
A, a, a.
To Jola pomysł.
eee,
Ale jesteś
Dobra, pomiń.
Piżamę.
Proszę, pomińmy ten temat.
piękny. O mój...
Nie, nie rybę.
Siadajcie, siadajcie, jemy.
Mogę nie pytać?
Ale masz słodkie
Jemy, jemy,
Dobra.
buciki.
jemy, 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 jemy. I no, smacznego.
O, smacznego wszystkim.
Smacznego.
Tego.
Smacznego.
Dlaczego?
Ty dobre te tosty zrobiłeś bloki.
no.
Ja wam każdemu przygotuję herbatkę tutaj.
Dzięki, starałem się.
Tylko nie z rumem.
Będę wam
Zoja.
spokojnie, jak na wojnie.
Herbatka z rumem, co?
Łapajcie.
Możesz zrobić jaśminową.
Mm.
Łapajcie,
O, herbatka.
Meliskę zrób, bo się zestresuje chłopak.
łapajcie.
Co się stało?
Co się stało? Matko Boska.
Mati, chyba za dużo tych tostów zjadłeś.
Sorry.
A Mati,
To przez tą herbatkę.
Lufer, jesteśmy jeden talerz na minus.
Mati talerz zjadł, Lufer.
O, dziękuję.
wypluj go.
Masz herbatkę.
Co talerz mam?
Smacznego.
Jezu. Masz, o.
Słuchajcie, krzyczycie strasznie.
Dobra.
Ja wiem, że Smolax zwrócił entuzjazm, ale zaraz sąsiedzi będą dzwonili.
Mówi ten, co się najwięcej drze zawsze.
Właśnie.
I
Na
I ten siedział na harmonijce
zapychają nam toaletę.
O,
cały czas.
Emilia, ja ci przypomnę.
ja zawsze się najbardziej drę, no.
No ty się najbardziej drzesz.
Emilia, ja ci przypominam, że jutro to ten, bierzesz się za prysznic.
A zwłaszcza o szóstej rano.
Jest cały zapchany twoimi włosami.
Nieprawda! To ja się myję szybko, to lufer zawsze siedzi najdłużej pod prysznicem.
To twoimi.
Ty się myjesz?
A to prawda akurat.
W ogóle chciałem wam bardzo podziękować, że mnie przyjęliście do siebie, bo strasznie za wami tęskniłem, tak bardzo.
Numer konta bankowego znasz, spokojnie.
E, ale myślę, że się przyjęliście.
No. Dobra.
Ej, w sumie dzieci, dzieci są teraz same, możesz do nich iść w sumie. Nie wiem, przewinąć albo coś.
A.
Nie no, żartujemy, dzięki
Tak się może zrobić.
O Jezu.
Smolax, że jest
Ja nie żartuję.
E,
z nami. Tęskniliśmy.
To prawda.
ja tak samo.
My wszyscy.
Nieprawda.
Bardzo tęskniliśmy.
No.
Mhm. Tylko Smolax, pamiętaj, że tam jak będziesz z Emilią, to grzecznie.
No. Bez krzyków żadnych i pisków.
Patrz, Smolax.
Ale...
To mieliby
Pamiętaj, jak masz
Ale
krzyczeć w nocy.
coś takiego, to musisz to tak w sam
o co wam chodzi?
Natek, ty
środek.
Dobra.
jolo!
Pojedzone.
No tak.
Pojedzone.
Mhm.
Idziemy do, spać, wstajemy rano i
No, już tutaj wypiłem
Kuba
pomagamy
herbatkę.
zmywa.
Smolaxowi rozpakować się do końca, okej?
Dobra.
Dobra.
Także dobranoc.
Okej.
O, dobra, dzięki.
Dobranoc!
Dobranoc wam wszystkim.
Dobra.
Dobra, no.
Dobranoc.
Dobranoc. Pa, pa, pa.
Emilia i Smolax tylko bez...
No kur...
Bez czego?
O co?
Idź tam do siebie.
Jolo,
Wytłumaczcie mi to w
Czy
chodź, chodź.
końcu.
wy mówicie o cimci rimcim?
Jakie ci...
Nie, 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 nie.
Natek, idź spać.
Jolo, chodź, chodź do pokoju.
O, nie, to oni mówią o Sisirisi.
Co to jest?
Jezu, co jest z nimi nie tak?
Przepraszam w ogóle, Emilia, że tutaj mogę spać. Nie wiem, nie wiem, czy ci to przeszkadza w ogóle, czy, czy nie.
Nie, nie. Jest okej, w sensie...
Na pewno?
No, tak, tak.
Znaczy, no, wątpię, że to było okej, no bo zajęli mi pokój i nagle wsadzają mnie do twojego i jeszcze mówią, że mam tam spać, bo nie wiadomo dlaczego nagle ma, nie mogę spać tutaj.
Um, no nie.
Możesz mi, możesz mi to wyjaśnić?
E, mm, no bo no mówiłam, że to, to łóżko jest zepsute i ono po prostu... Y, no nawet ja na, nic na nim nie kładę, bo, bo ono mogłoby się zarwać od razu. Jest po prostu, no.
Tak?
No nie, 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 nie musisz, nie musisz, nie musisz.
Mogę, mogę wejść i sprawdzić? No, to dobra.
Lepiej nie, bo to, to no, no. Tylko raz dzieci na nim spały i potem się popsuło, no.
No, tak się rozglądam, co tutaj masz. No nic, no dobra, to, to musimy się położyć, nie? Czy coś.
Mhm.
Y, a to pod ścianą śpisz, tak?
No tak, no, chyba tak.
A.
No chyba, że ty...
Y, nie, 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 mi, mi to nic nie przeszkadza. Dobra, ja, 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 ja się tutaj położę.
Okej.
Jest jeszcze ta piżama. Y, no to my lecimy spać.
Smolax, jakby co...
Tak? Y, tak, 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 tak.
Okay. O co chodzi?
Tak?
Nic, chciałem się po te, te, p, t, r.
Tak bez pukania wchodzisz, jak zwykle.
G, ja, ja, W, B, B, W, T, P, T, S, B, tu, tu, tu.
Przecież zabroniłeś mi tutaj spać.
Żartowałem przecież.
No to...
To by... Nie, nieważne, róbcie co chcecie, jesteście dorośli, powodzenia.
Idziemy spać, dzbanie!
Jasne, jasne, też jak mówiłem.
No,
Nara, dobranoc, papatki.
Co?
Zbuczeńce.
Co? O co mu chodziło?
no ja nie wiem, no.
I czemu on powiedział, że mogę spać tutaj, a ty mówisz, że nie mogę spać tutaj?
No bo on nie wie, że to łóżko jest popsute. W sensie nikt o tym nie wie, bo jakby y, te dzieci tu spały na tym łóżku i jak pamiętam, ja chciałam na nim usiąść, to ono nagle się zarwało i teraz ledwo stoi. To wszystko przez te dzieci.
Nie wiem. Coś mi tutaj perfidnie nie gra. Dobra, to, to kładziemy się, co nie?
No, no tak, chyba tak.
No, dobra. To, to, to dobranoc.
Dobranoc.
E, przepraszam, przepraszam, nie widzieliście, może pan Besów, bo Dimitri zrobił...
E, co?
E...
A pardon, ja przepraszam, ja nie w porę.
E, e, e,
Wy tamten. Jak coś to powodzenia, Smolax, jutro nam powiesz, jak to
ale...
Ale o co?
było. Ty rybka, bo oni śpią razem! Dobra.
Ej, dobra, to nie, może nie przeszkadzajmy, ja uciszę dzieci.
No do, dobra, dobra, no chodź, no idźmy spać lepiej.
Weź, niech mają miły wieczór czy coś.
E, dobra, to, to idziemy spać, tak?
Co się w tym domu dzieje?
Nie wiem, coś mi...
Akurat dzisiaj.
Ja przepraszam, gdyby mnie tutaj nie było, to by takie rzeczy, takie rzeczy by się nie działy.
Znaczy, nie, nie wiem, jak jest ci źle, to mogę się na podłodze nawet położyć, jak...
No nie, no tak już nie wypada, no przecież to jest twoje łóżko i ty powinnaś na nim spać.
No ale ty tu jesteś gościem w tym pokoju. Więc...
Nie, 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 ty musisz spać na swoim łóżku. Ja, to ja się tutaj wprosiłem, bo ja również dobrze mogę spać na kanapie, a śpię tutaj, więc no.
Dobra, Smolax, składź się już i tak tu już pewnie nikt nie przyjdzie, to tylko łóżko.
No dobra, no to kładziemy się.
Emilia, czy ty widziałeś moją pro...
Y, y,
Yy...
Ym, y, y,
Nie wierzę, no.
E, hej Martyna. E, e, Martyna, nie wchódź tam.
Cześć, cześć.
Nie, nie
Cześć, cześć.
nie, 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 nie.
wchódź, nie, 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 nie.
Hej, Emi, słuchaj, znalazłam swoją kolejną wa...
Nie, nie, nie!
Smolax?
E?
Emi!
Martyna?
Co tu się dzieje?
Mm, co się dzieje?
Co ty tu robisz?
Martyna, co tutaj robisz?
Co ty tutaj robisz?
Co ty tutaj robisz?
Inaczej, co ty robisz w łóżku Emilki?
Ale ja nic nie robię w łóżku Emilki, ja tutaj spałem.
I dlaczego nie śpisz na tym łóżku?
O co tu chodzi?
Czemu wy macie różowe kryształki?
Mm.
Y, co?
Co?
Co tu się...
E.
Jaki... A jakie kryształki? Przecież o co chodzi?
Eee,
Ale o co chodzi?
Eee,
Poczekajcie.
Przecież nie ma...
hmm.
Y, ja muszę do toalety.
Co ty tu robisz?
Nie, nie, ja tutaj... To co ja tutaj robię? Co ty tutaj robisz? Przecież ciebie tutaj nie było. Wyprowadziłaś się.
eee, taka sytuacja właśnie, te, te łóżko to jest Martyny łóżko, bo ona się wra e,
Lufer?
Wy...
wraca.
Wraca, tak.
Tak, tak powiedz, co?
Mhm.
Co? Czemu mi nikt nie powiedział?
Mi nikt nie powiedział, że ty też tu jesteś.
Że ja chciałem, chciałem to tak łagodnie, bo wiecie, bo wy mieliście taką nieprzyjemną sytuację, że ty byłeś księdzem, ona była zakonnicą, wy potem poszliście do, do, do klasztoru, potem on chciał być papieżem, ty chciałaś być e, świętą Teresą z Kalkuty i to był problem!
Znowu.
Wiecie, co się mówi w takich sytuacjach?
A. Nie!
A to
Nie.
Nie!
niespodziewany wzrost akcji.
E, także tak. E,
Nie, Lufer, ja nie chcę mieszkać ze swoją byłą pod dachem. Ja stąd się pakuję z powrotem.
ale to też jest moja była, kurde belemole.
Ja się stąd pakuję. To jeszcze gorzej!
Nie, Smolax, zostań.
Nie, to ja zabieram z powrotem pudła.
Smolax, nie.
Nie no.
Ja, ja się stąd wynoszę.
Ej, no nie wygłupię się, przez takie rzeczy się wyprowadzać.
Ej.
No weź.
No, tak, to jest tak...
Smolax, no.
Smolax!
Co? Co, Martyna?
Równie dobrze ja mogę mieszkać na drugim końcu domu i nie musimy się widywać, ale zostań w tym domu i ja też chcę tu zostać.
Mamy jedną kuchnię i dwa kible.
Że próg łapkowy wbili w ogóle. Cieszą się na powrót Martyny.
Stary, to jest moja była!
Ale ja nie mam gdzie mieszkać!
To też jest moja była dziewczyna!
Aha.
Kto to?
Czekaj,
To to
O.
czekaj, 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 sprawdzę.
No.
O.
O nie, to Marysia.
O, o.
Ale ubrałbyś się chociaż, stary.
A.